Witam się z Wami w dniu moich urodzin. W dniu dzisiejszym kończę lat 30. Siedzę sobie jeszcze chwilę w łóżeczku, robię kawusie, no i będę miło spędzać dzień urodzinowy. Dzisiaj sobie spędzam taki przyjemny dzień. Co prawda moim rytuałem każdego roku jest masaż w topaczu, a nie zorganizowałam tego. Także w tym roku chyba bez masażu, ale będzie mnóstwo innych atrakcji, mam nadzieję. Idę, bo mi woda już tam się ugotowała. Przyjechałyśmy do Auchan po balony, ale <laughs> znalazłyśmy kiermasz obuwia Badura. <laughs> Patrzcie, jakie ładne. Zajebiste. Super te są. Cały sklep butów, <laughs> także zamiast balonów wyjdziemy z butami. Idę szukać. Kupiliśmy już balony, ale złote, więc szukamy jeszcze różowego złota, bo ja bym wolała różowe złoto. Mamy przezroczyste i świecące, no ale ja to muszę mieć różowe złoto, także chyba przyszliśmy do największego sklepu, do jakiego <laughs> mogłyśmy tylko się wybrać. No i idziemy.
I zaraz będą czekały tam na nas.
Przyjechałam na chwilę do salonu, zrobię jedną rzecz, odbiorę swoją paczuszkę z prezentem. No i jadę do domu się szykować na kolacyjkę z mężulkiem. Byłyśmy z Monią po balony, ogarnęłyśmy balony, pooglądałyśmy buty. No i teraz załatwię tą jedną sprawę, którą mam załatwić i domek, ale powiem Wam, że tak mi się chce spać, że najchętniej położyłabym się do łóżka i spała tylko. <laughs> Do zobaczenia później. Hejka, witam Was w domu. Mam swoją przesyłeczkę. No i chcę Wam pokazać, jak to wygląda. Więc otwieramy. Tak wygląda pudełko w środku. I najpierw jest pierwsza koperta. Na 30. urodziny dla najwspanialszej żony na świecie. PS, kocham Cię. Od męża prezent. A tutaj jest... A, zamówienie. Pewnie w razie reklamacji zamiast rachunku. Fajnie, bo teraz właśnie dorzucają takie torby z rączką. No i super, bo można mieć fancy torbę na zakupy. Także fajnie, jaram się. I jest moje pudełeczko. Dobra, to już możemy otworzyć. Otworzę sama i zaraz pokażę Wam.
Nie rozdarłam. I tu mamy kolejną torbę. To wygląda. I w niej się znajduje moja torebka. Uff, trochę się stresuję, co to za nitka. Fajnie, ale się cieszę, wyciągam. O Jezu, ona jest jeszcze zapakowana w taką zabezpieczającą piankę. Odpakowuję. Jest piękna. Ojej, fajnie, cieszę się bardzo. Tu oczywiście są jakieś papiery. Co, instrukcja obsługi torebki. Jakieś informacje tu są zawarte. Dobra, jeszcze to. Nie coś chciałam rozerwać. Wow. Trochę się zdziwiłam, bo ten łańcuszek nie wyglądał na taki ciężki na stronie. O Jezus, jak to się zapina? To tak ciężko? Trochę ciężko się to zapina. Nie wiem, może się zrobi. Ten łańcuch jest naprawdę ciężki. Naprawdę, on jest 10 razy cięższy niż sama torebka. Ale jest taka, mieści się na dłoni. No jest piękna. No i jestem strasznie szczęśliwa, że ją dostałam. W środku jest taki haczyk na klucze. No i super jest w niej to, że tak naprawdę... O, tu mi wystaje, muszę schować. Fajne jest w niej to, że tak naprawdę jest to wielofunkcyjna torebka, ponieważ no nie będę teraz wszystkiego pamiętać, co widziałam na necie. Można tak przełożyć łańcuszek i wtedy się skraca. Może jutro mi się uda to dograć, albo nie wiem, dogram to w poniedziałek już po urodzinach, bo będzie mi ciężko teraz. Tak, jeszcze było tak dookoła, że tutaj mamy wtedy jeszcze dodatkowo łańcuszek, albo całkowicie na pół. Czekaj, jak to szło. Tak? O, tak, dobra. Czyli tu zamykamy. No nie podoba mi się to zapięcie trochę. No i wtedy mamy taką małą torebeczkę na ramię. Ojej, już widzę, że ona mi się bardzo, bardzo sprawdzi, bo ja bardzo lubię takie małe torebki tylko na telefon i klucze, więc pewnie Będzie ze mną dosyć często. No a dzisiaj ją zabiorę na kolację, ponieważ za niedługo, no już jest 19:04. Muszę właśnie uciekać i tak na szybko to dogrywam. Muszę się pomalować, ogarnąć, pojedziemy jeszcze na kolacyjkę urodzinową, także na pewno dzisiaj pojedzie torebka ze mną. Mężu, chcesz zobaczyć, jaki mi ładny prezent kupiłeś?
Wiadomo, kocie. Pokaż. O, zapakowane ładnie. Ładne, co?
No.
No, piękne. Super.
Dziękuję.
A buzi jakieś dostanę? Coś?
Tak na wizji? <laughs>
No ładne, ładne.
Fajna, co?
No.
Biorę dzisiaj na kolację.
Randkę?
No.
Tak, żeby się dobrze nosiło, proszę bardzo.
Dziękuję. Fajnie. Jaram się. Teraz trzeba to posprzątać. Posprzątać, no i idę się szykować. Troszkę się ogarnę na randkę.
Jak tam w środku? Fotelik rozgrzany, buty ciepło.
Ej, w ogóle się nie spodziewałam, że będzie padał <laughs> śnieg. Ja mam gołe nogi.
Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy. Dawaj, mężu, na kolacyjkę.
Kawał mięcha.
Tak jest. Jest strasznie głośno, ale przyszły już nasze tatarki, także się dzielę z wami tymi pysznościami. I pinola, polecamy pinola we Wrocławiu. <laughs> Kameruję pusty talerz, bo tak pyszny jest tatar tutaj, że musicie go zjeść. Najlepszy tatar we Wrocławiu. Marcin też zjadł wszystko. Jest naprawdę najlepszy.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me.
Czy nagrywa się? Czy Maniek to już się kameruje?
Kameruję.
Także zjadłam super steka. Mam miły wieczór, dokończę winko. No i wracamy do domku. Kino dzisiaj nie wyszło, ale to nic. Jutro impreza, więc jeszcze jest szykowanie. Ale dzisiaj było bardzo fajnie. Dziękuję Ci, kochanie. Dziękuję, mężu, za udany wieczór. Bawię się. <laughs> A tak, jeszcze bezę bierzemy do domu, bo ja dzisiaj nie dmuchałam.
Bezę. Bezę mamy.
Bo ja dzisiaj nie dmuchałam żadnych świeczek, a odwrócę się tu, bo tu mam światło. A w urodziny trzeba zawsze zdmuchać świeczkę i pomyśleć życzenie. I to się zawsze spełnia. I moje się wszystkie spełniły. Więc polecam ja, Klaudyna. Korzystam z okazji, bo czekam na męża. Właśnie skończyliśmy naszą... O, nie da nagrać.
Pojedzone?
No tak, właśnie mówię, że myślałam, że zdążę zanim wrócisz. Ale tak, właśnie skończyliśmy kolacyjkę, wracamy do domku. No ja już prezent otworzyłam, mam nadzieję, że jutro jeszcze jakieś dostanę. Nie, tak naprawdę będę się cieszyć. Będę się cieszyć, jak po prostu ci wszyscy ludzie będą, którzy mają być. I będziemy się super bawić. Możemy jechać, mężu. Aha, muszę wyłączyć światło.
To jedziemy.
No dobra.
No, wypadałoby.
Także muszę wyłączyć światło. Nie wiem, czy coś jeszcze dzisiaj będę nagrywać. Pewnie już zapomnę. Także do zobaczenia jutro.